Dziś mój pierwszy trening. Dostałem rakietkę. Już wiem od Maćka, że to nie jest paletka. I co dzisiaj robimy?
No, sprawdzimy, czy pod koniec treningu uda się odbić, uda się odbić dziesięć razy. Nie, nie. Zaczynamy od trzymania rakietki.
Come on, feeling like a boss.
To przechodzimy do pozycji przy stole. Pozycja gotowości to jest taka naj, najważniejsza rzecz.
Shake, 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 shake.
Skierowana w bok i podnosimy ruch do góry. Bardziej z dołu, pamiętaj, musisz ją podnieść. Le- Piłka w, si- w siatkę leci, dlatego że grasz płasko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dalej, jedenaście, dwanaście, trzynaście,
Jest! Za pierwszym razem.
trzynaście razy.
Dziesiątym, piętnastym. Nieważne.